Siemano widzowie, siemano widzowie. Dzisiaj e, pokażę wam, jak zmienić nazwę swojego kanału. Więc wchodzimy sobie na YouTube'a. Wchodzimy sobie na swój kanał. Potem klikamy tutaj w ustawienia. Jest tu nazwa. Na przykład y, i już mamy zmienioną nazwę kanału. A jak chcemy y, zrobić zdjęcie, to wtedy musimy tutaj kliknąć zrób zdjęcie. No i wtedy po prostu klikamy to, ok, zapisz. No i automatycznie mamy to zdjęcie. Więc elo, to był poradnik. A i jeszcze, bym, bym zapomniał, e, jeżeli chcecie, to możecie napisać komentarz, to ja będę e, w innym odcinku, w którymś odcinku będę oceniał te komentarze. No i będę je czytał, no i w ogóle. Dobra, elo.